Cześć wszystkim, Naitsabes z tej strony, a dzisiaj mamy dużo fajnych informacji na temat Warzone dwa. Można powiedzieć, że Warzone dwa zmienia się w coś bliżej Warzone jeden. Bez przeciągania zacznijmy, co zmienione tak w skrócie. Po pierwsze, wraca Gułag jeden na jeden z flagą na środku bez strażnika. Oznacza to, że nie będzie strażnika po jakimś czasie, tylko pojawi się flaga, czyli praktycznie Gułag staje się taki jak w Warzone jeden. Z tym, że mapa obecnie będzie taka sama, arena będzie taka sama, ale ma się to zmienić. Podobno pracują nad nową mapą, ale chcieli jak najszybciej to dać do gry, więc zostawili tak jak jest, może jakieś zmiany będą, ale mapa jako tako, ta arena jest taka sama. Choć już dali znać, że pracują nad nową. Usunięte będą kamizelki na trzy płyty. Każdy będzie miał możliwość założenia trzech płyt od razu. Nie będzie już tak, że zaczynamy z dwoma płytami i nie wiadomo, ile ktoś ma. Przed strzałem nie wiemy, czy ktoś ma dwie płyty, czy trzy. W ten sposób wyeliminuje się taki właśnie, że po prostu sytuację, gdzie nie wiemy, gdzie ile ktoś może mieć płyt i nie wiemy, czy zaatakować, czy nie. Może się okazać, że to jest zły pomysł, a może być dobry pomysł. Teraz wiadomo, że każdy ma tak jak było w Warzone jeden, czyli zaczynasz z dwoma płytami, ale możesz ubrać trzecią, jeżeli znajdziesz od razu. Jeszcze jedna ciekawostka jest taka, że loot teraz będzie wypadał ze skrzynek i z powalonych wrogów w ten sposób jak w Warzone jeden. Będzie gdzieś tam wypadał, a nie będzie w tych plecakach tak jak było teraz, że trzeba było podejść do konkretnego plecaka. Po prostu loot będzie wyskakiwał tak jak wyskakiwał w Warzone jeden, czyli wokół tej skrzynki czy tej osoby. Nie będzie plecaków, każdy będzie miał taki sam, po prostu już nie będzie tych większych i mniejszych plecaków, każdy będzie miał ten sam i jeżeli dobrze zrozumiałem, tak samo będzie po prostu zmiana przez to na loot. Nie będzie można mieć po prostu paru revive'ów, paru nalotów. Chyba to będzie zmiana po prostu w coś, co było w Warzone jeden. Z tym, że ciekawi mnie też, że duży plecak pozwalał na trzecią broń. Czy to oznacza, że już nie będzie można mieć trzeciej broni w plecaku? Zobaczymy. Będzie można edytować perki, będzie można w jakiś sposób je, te po prostu atuty zmieniać i kombinować, ale o tym jeszcze będzie troszkę więcej. Tak w skrócie powiedzmy po prostu, że będzie można edytować te atuty. Dwa razy w ciągu rozgrywki będzie się pojawiać loadout. Z opisu wychodzi, że będzie w pierwszej strefie i w piątej. Dwa razy loadout spadał w oryginalnie w Warzone jeden, nie wiem czy pamiętacie, ale zawsze było po pierwszej strefie właśnie i w piątej końcowej strefie jeszcze raz spadał. Będzie można otwierać drzwi podczas zakładania płytek pancerza. Dużo ludzi na to się skarżyło, że gdzieś tam w momencie, kiedy ubieramy pancerz, staliśmy się mniej mobilni i nie możemy robić różnych rzeczy. Teraz będzie można otwierać właśnie drzwi, a z tego co jeszcze tam gdzieś przeczytałem, będziemy bardziej mobilni. Ceny w sklepach za bronie będą mniejsze. Tak samo, jeżeli dobrze doczytałem, będą chyba mniejsze, jeżeli chodzi o zrzut, jeżeli będziemy chcieli właśnie loadout, czyli swój zrzut.
Będzie on tańszy, a tak samo mi się wydaje, że sama broń będzie tańsza sama w sobie. Będzie więcej sklepów na mapie, szybszy movement podczas zakładania pancerza, o czym przed chwilą wspomniałem. Nie będzie już walut po sto dolarów. Zmienili to teraz na osiemset, co jest naprawdę dużą zmianą, a do tego jeszcze dochodzi to, że w kasach fiskalnych w sklepach zamiast setek czy trzysetek, jakoś tak, będą teraz pięćsetki. Więc wszędzie po prostu podnieśli waluty. Zmiany w balansie broni. Jak zwykle w nowych sezonach będą zmiany. Zgaduję, że R P K, I T P i T D będą miały gdzieś tam nerfy, inne może zostaną wzmocnione. Mniejsza kasa za wykonywanie kontraktów, co jest ciekawe, bo trochę kontrproduktywne, ale w ten sposób oni właśnie podnoszą, że kasa będzie po prostu większa gdzie indziej. Jedna taka mała ciekawostka, nie będzie kasy w skrzynkach, więc otwieranie skrzynek nam nie da kasy, chyba że jest to w Strongholdzie, to jest jedyne miejsce, gdzie będzie kasa, ale w zwykłych i złotych, czy tam pomarańczowych skrzynkach nie będzie kasy, a więc lutowanie będzie na bazie znajdowania kasy na różnych gdzieś tam półkach, szafkach i tak dalej i tak dalej. Lutowanie będzie po prostu inne niż w Warzone jeden, trochę na przekór temu, co było. Ogólnie wrażenie jest takie, że wracają trochę do sposobu bycia Warzone jeden, co moim zdaniem jest ogólnie chyba pozytywną zmianą. Ja jestem ogólnie zadowolony, bo ogólnie uważam, że Warzone dwa jest naprawdę okej. Może bym zmienił jedynie te snajperki, żeby było troszkę więcej opcji, żeby właśnie jakaś powalała jeden, jednym strzałem, tak jak chociażby H D R K była w Warzone jeden, gdzie ja wiem, że było więcej szybszych, ale na początku używałem dużo H D R K, ona była cięższa, ale gdzieś tam na długi zasięg mogłem powalić od razu. To jest jedyna zmiana, którą bym zrobił, jeżeli chodzi o Warzone dwa, tak oczywiście od razu, ale teraz jakoś na Signal pięćdziesiąt się sobie można po prostu spamować i wychodzi prawie że to samo. Pomijając to, chciałem właśnie zauważyć, że gdzieś tam uważam, że zmiany w tą stronę są naprawdę pozytywne. Warzone jeden miało swoje po prostu takie coś. I te zmiany, które teraz wprowadzają, będą wprowadzały praktycznie to samo. Będą wprowadzały, że gra będzie bardzo zbliżona do Warzone jeden z poprawą graficzną, F O V-em, nową mapą, nowymi brońmi, co myślę, że jest ruchem w dobrą stronę. Osobiście uważam, że jest to super posunięcie. Szkoda, że dopiero teraz, myślę, że na początku jakby to dali, to by było lepiej, ale może też chcieli zobaczyć, może chcieli zobaczyć coś innego, zobaczyli, że to się nie sprawdza, widzą, że to nie jest kwestia, że ludzie się nie przyzwyczaili, tylko po prostu nie pasuje. Chociaż ja osobiście przyzwyczaiłem się do plecaka i uważam, że fajnie można było eksperymentować z tym, to i tak uważam, że myślę, że po prostu ten sposób normalny będzie lepszy, tak jak był w Warzone jeden. Moim zdaniem zmiana jak najbardziej na plus, mi się podoba, mam nadzieję, że dużo ludzi też się spodoba i myślę, że dużo ludzi wróci do Warzone'a przez właśnie takie zmiany, bo tak naprawdę będzie, można powiedzieć, że to będzie taki Warzone jeden i pół, nowa mapa, nowe bronie, nowi operatorzy, ale jako tako gra będzie bardzo zbliżona teraz do Warzone jeden, czyli to, co było taką esencją tej gry. Wiem, że jeszcze dużo ludzi będzie pewnie miało pretensje o movement, Ja się nie do końca zgadzam, uważam, że wolę trochę bardziej strategiczniej, ale gdzieś tam każdy ma swoje zdanie i ewentualnie ten movement też mogą potem zmienić, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ale myślę, że oni nie chcą takiego movementu, jak był. Przypomnę, że cancel slide to był przypadek, a nie celowy zamysł. Moim zdaniem bardzo fajne zmiany, ale dowiemy się więcej jeszcze w lutym, przed nowym sezonem. A więc sezon dwa zapowiada się super. Jeżeli chodzi o mnie, trochę mniej materiałów w ostatnim czasie, ponieważ mam tu lekkie problemy z komputerem, więc obecnie działam na drugim. Trochę też ekipa się rozjechała, między innymi może też przez właśnie te zmiany. A więc to tyle z mojej strony na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam materiał się podobał i do zobaczenia następnym razem.